Cześć, dzisiaj tak szybko o ostrzeniu, luzowaniu tarcz do cięcia płytek. Gdzieś tam dużo osób mi dzwoni, pyta, jak to zrobić prawidłowo. No, często są takie sytuacje, że, że chłopaki kupują tarczę, zjedzie dwa trzy milimetry i, i, i tarcza zaczyna palić. Zobaczcie, tarcza jak jest nowa, czoło tarczy jest płaskie. W trakcie cięcia to czoło się robi na półokrągło, na pałkę, no zależy jakie tam płytki i tak dalej. I co ważne, nie tylko tarcze dużej średnicy, czyli te sto dwadzieścia, te dwieście, dwieście pięćdziesiąt i tak dalej, chłodzone wodą się ostrzy, ostrzy się również tarcze na szlifierkach. Taki ruch. Włączyć szlifierkę, przyłożyć kamień i taki ruch. Widzicie? Tym ruchem prostujecie czoło tarczy. Można parę razy się powcinać, tak zwane luzowanie, żeby obczyścić boczny, boczny diament. Dbajcie o te swoje tarcze, bo naprawdę nie są, nie są to tanie rzeczy. Szkoda, szkoda pieniędzy.